Cześć Stonersi!
Cześć Stonersi! Dzisiaj mamy dla Was film o tym, czym się różni medyczna marihuana od marihuany rekreacyjnej.
Będzie to bardzo krótki film, bo i sprawa jest dosyć prosta, także oglądajcie.
Zapraszamy. Tak z botanicznego punktu widzenia to niczym się to nie różni. Medyczna marihuana czy marihuana rekreacyjna, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Konopie indyjskie to konopie indyjskie. Nie ma jakiejś specjalnej odmiany medycznej, nie ma odmiany rekreacyjnej. Po prostu to jest marihuana. Chodzi po prostu o to, że powinno się rozróżniać wykorzystanie medyczne i wykorzystanie rekreacyjne. Nie ma specjalnych rekreacyjnych odmian. Można po prostu z marihuany korzystać w różny sposób, albo rekreacyjnie, albo właśnie traktować to jako lekarstwo. Można też korzystać z marihuany w ramach profilaktyki zdrowotnej, no ale ponownie nie istnieją żadne też profilaktyczne odmiany zioła.
Termin medyczna marihuana i rekreacyjna marihuana to są po prostu kalki z języka angielskiego. Wiecie, jak to jest, Amerykanie lubią sobie wszystko upraszczać, więc nikt nie mówi the medical use of marijuana, tylko po prostu stwierdzili, że to będzie medical marijuana and recreational marijuana. Tak samo jeżeli chodzi o stany rekreacyjne, to macie medical states i recreational states, ale to nie są, wiecie, jakieś specjalne stany medyczne czy stany rekreacyjne. No po prostu tak się mówi, a u nas ta kalka powoduje niestety no takich e, dużo nieporozumień, ale zaraz do tego przejdziemy.
Co to jest ta medyczna marihuana? To są po prostu konopie indyjskie, tylko uprawiane z zachowaniem medycznych standardów i z farmaceutycznym przeznaczeniem.
Firmy farmaceutyczne, uprawiając konopie, muszą się stosować do bardzo rygorystycznych praktyk, jeżeli chodzi o kontrolę jakości tych upraw, więc jeżeli jesteście pacjentami, nigdy nie mieliście styczności z ziołem, no to taka medyczna marihuana z apteki będzie najbezpieczniejszym wyborem pod kątem standaryzacji właśnie poziomu kanabinoidów, czystości, przechowywania, tego jak to było uprawiane, czyli po prostu, wiecie, macie większą pewność, że materiał, z którego korzystacie, jest bezpieczny i przede wszystkim też przebadany. Nie jest to możliwe akurat do zweryfikowania w Polsce na rynku rekreacyjnym, bo w Polsce marihuana na ten użytek jest niestety jeszcze nielegalna. No i co ważne, jeżeli chodzi o medyczną marihuanę, to tam częściej niż w przypadku rynku rekreacyjnego nacisk kładzie się na uprawy selektywne, które charakteryzują się bardziej zbalansowanym stężeniem C B D w stosunku do T H C, żeby ci pacjenci mogli korzystać z właściwości prozdrowotnych zioła, ale bez zbyt stymulującego haju.
No i teraz pytanie, czy ta medyczna marihuana to jest zawsze wyższej jakości niż ta rekreacyjna? No nie, bo to tak jakby powiedzieć, że nie wiem, rolnik, który lokalnie sobie uprawia z zachowaniem wszelkich standardów bio, ale nie stać go na przykład na akredytację tych certyfikatów, no to że on ma gorsze plony niż ten, który ma te certyfikaty, mimo że uprawiają dokładnie w ten sam sposób. No ale jeżeli ktoś w Polsce chciałby korzystać właśnie z tych medycznych właściwości marihuany, to najpewniejszym źródłem jest jednak korzystanie z medycznej marihuany Tej z apteki, którą mamy dostępną, no bo to jest najpewniejsze źródło, które jest sprawdzone, przebadane i macie pewność, że korzystacie z takiego czystego surowca dobrej jakości.
No i teraz możemy przejść do mitów na temat medycznej marihuany. Jest ich kilka, między innymi jeden z nich jest taki, że medycznej marihuany nie można palić, że powinno się tylko waporyzować albo przyjmować w formie olejków czy jedzenia i tak dalej. Nieprawda. Konsumpcja marihuany to jest bardzo indywidualna sprawa i są pacjenci, nawet pierwszy pacjent z programu medycznej marihuany w Stanach Zjednoczonych, federalnego programu, przyjmował jointy i ci pacjenci przyjmują jointy dlatego, że ich schorzenie akurat lepiej reaguje na tę formę podaży w formie inhalacji, czyli jak spalają jointa, to po prostu w krótszym czasie, mimo teoretycznie gorszej wchłanialności, wchodzi im więcej substancji aktywnych do organizmu niż przy waporyzacji, gdzie ten susz się dłużej podgrzewa, więc to jest zasadne akurat w niektórych przypadkach.
Kolejnym mitem jest to, że marihuana medyczna wygląda inaczej, że ona jest w jakiejś innej formie, że to nie są takie suszone kwiaty, w jakich właśnie można ją spotkać na czarnym rynku do skręcania jointów, tylko są to właśnie olejki albo jakieś tam, nie wiem, inne koncentraty. A prawda jest taka, że właśnie ta medyczna marihuana dostępna w pojemniczkach w aptece wygląda dokładnie tak samo, no może trochę lepiej, <laughs> niż ta, którą możecie najczęściej dostać na czarnym rynku.
Hmm.
To jest dokładnie to samo, to są też suszone kwiaty konopi indyjskich.
Tak, i z tym się wiąże mój ulubiony mit na temat medycznej marihuany, to znaczy, że medyczna to chyba tylko C B D, i to właściwie jak nas ludzie pytali, jak im opowiadaliśmy na przykład znajomym o medycznej, to zawsze była taka uwaga, no ale to przecież ta medyczna to chyba tylko C B D, no nie? I nagle jak się dowiedzieli, że jednak medyczna marihuana ma w sobie T H C, ba, to są odmiany, które mają po dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa procent, to nagle były oczy szeroko otwarte i naprawdę? A jak mogę dostać receptę? <laughs> Link w opisie filmu.
Tutaj Wam się film.
<laughs> Także nie, medyczna marihuana to nie tylko C B D, to także odmiany i produkty o wysokim stężeniu T H C, chociaż były już w Polsce na przykład odmiany o proporcjach dwanaście procent C B D do jeden procent T H C.
<laughs> I podobno mają się też pojawić w aptekach w tym roku tego typu odmiany.
Tak, tak jest, więc będziemy ich wyczekiwać dla Was.
No i w związku z tym, że ludzie często myślą, że medyczna marihuana to C B D, to często mówią właśnie, że ta marihuana nie klepie. No a właśnie ze względu na to, że to są te odmiany, które mają jednak wyższą zawartość T H C, no to jednak ta marihuana klepie.
Wiecie, do nas też piszą pacjenci, którzy po pierwszym razie na przykład z tą e, medyczną marihuaną z Polski pytają nas, czy to normalne, że e, te doznania psychoaktywne były aż tak intensywne. Także tak, no, no klepie, klepie. Wielu osobom wydaje się też, że dostanie recepty na medycznej marihuany wymaga, nie wiem, bycia jakoś ciężko chorym. Otóż nie, ciężkie przypadki, choć owszem, kwalifikują się często do recepty na medyczną marihuanę, to nie są jedynym takim przypadkiem, w którym możecie ją otrzymać. I na ten temat też mamy artykuł, też mamy wideo, także możecie obejrzeć, możecie przeczytać, wszystko.
Kolejnym mitem jest to, chociaż część osób właśnie pyta o to, jak otrzymać receptę na medyczną marihuanę, to część osób twierdzi, że medyczną marihuanę można kupić w aptece lub też nie w aptece, ale można ją dostać bez recepty. No nie jest to prawdą, niestety receptę trzeba mieć, na szczęście jej otrzymanie wcale nie jest takie trudne. Też zachęcamy do zajrzenia na naszą stronę internetową, tam wszystkiego się dowiecie.
No to kończymy na dziś. Mamy nadzieję, że wszystkie wątpliwości rozwiane.
Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby nie przegapić żadnych następnych materiałów.
I ustawić sobie dzwoneczek, bo wtedy będziecie o nich dostawać powiadomienia.
I koniecznie dajcie łapkę w górę.
No i dajcie komentarz, jak wy wykorzystujecie rekreacyjnie, medycznie, czy może w ramach profilaktyki zdrowotnej.
No i koniecznie wpadajcie też na naszego Instagrama, tam dajemy znać, jak nam się korzysta z marihuany w ramach profilaktyki zdrowotnej pod palmą.
Oczywiście.
Tutaj Wam się wyświetli nazwa.
A my się widzimy w następnym odcinku.
Pa!
Cześć!